No, rutynowo już pakowanko, jak zwykle ogromny syf. Tym razem do walizki, nie do plecaka, ale będzie łatwiej z transportem. No, także zamykamy. I jedziemy. Idziemy na busa. No Lublin jak Lublin, ale dworzec to macie piękny, powiem wam. Naprawdę. No słuchajcie, no taki pokoik fajny, góralski. No i jeszcze balkon z widokiem na Tatry. Balkon z widokiem na Tatry, na jezioro Czorsztyńskie. Ale to jest pięknie, no po prostu. Widać jeszcze chyba gdzieniegdzie śnieg nawet. Idziemy na Wysoką. Janosik.
Łowiecki się pasą. No, idziemy. Tam nasz cel. Wysoka. Tam jakieś skałki. Kozacko. Jest i Wysoka. Tam są Tatry. Trzy Korony, Babia Góra. Taki ładny widoczek.
Ale pogoda nam się udała.
O, idziemy sobie granicą. Takie widoczki mamy. Piękne. Tam wszyscy są. O, machajcie, chłopaki.
Dziura się zrobiła.
Jeszcze siebie, o.
Bierzcie są malinki. Póki są.
Superancko.
A tutaj nie ma ich.
No, dochodzimy do schroniska. Kofola.
I 2 albo 3 dni. Ale fajnie tu jest.
No, kozacko. Łowca.
Ciekawe.
Zginął mi. Dobra, tylko się tego obrócimy.
Pieniny.
Krowy.
Zrobiłem portret góry, który sprawia, że zdjęcia są lepsze. Nie, bo temu zamówienie. No co, jeszcze raz na wysoką.
Jeszcze raz!
Idziemy, skręcamy w prawo.
No już wróciliśmy i o tam widać wysokie, na którym byliśmy. Tam są bodajże trzy korony. Tam są Tatry. I tam jest... O tam słabo widać jest Babia Góra. No, czyli by się wszystko zgadzało, tak jak żeśmy widzieli z widoków. No, piękny widok na Tatry jest. Tatry słowackie, Tatry polskie, Tatry zachodnie. Chyba. Trzeci dzień, właśnie wstaliśmy i mamy piękny widok na Tatry. Po prostu pięknie to wygląda. No najładniej z tych wszystkich dni. No i oczywiście ktoś ścina drzewo o tej porze i nas budzi. Ale nurt dosyć rwący.
Halo, zrobię wam zdjęcie.
Czekajcie, to wam zrobimy na tle trzech koron. Podpłyniemy.
No zrobimy, czekajcie, żebym was wszystkich ten... Uwaga! Gotowi? Uśmiech! <laughs> Jak się płynie?
Się doda napisy, to będzie wiadomo, co krzyczeli.
Tak jest.
Patrzcie, zaczęli zgapiać.
Tak, i tu nasz sternik, który daje radę.
No pewno, że tak.
Sternik, dobrze się bawi.
Szybki zakręcik i
I obrótka.
Gonią nas!
lecimy.
I lecimy.
Uczniów chyba gdzieś ze szkoły średniej.
O nie.
I stwierdzili, że pójdą w góry z przewodnikiem, bo to nie byli stąd. No ale wiał sakramencki halny.
Mhm.
Jak wieje halny, to się w góry nie powinno iść. No i sobie tak poszli w te góry. Idzie i wiało tak naprawdę solidnie. Idą, idą, no i patrzą i im przewodnika zwiało. Tak naprawdę, nie?
Naprawdę.
Naprawdę?
Tak, no. No i wiecie, przestraszeni zaczęli wracać tą drogą, którą przyszli, tyle co pamiętali. No i zaraz pod tego. Zaraz pod Sokolicą jest sklepik, to tam od razu podszli, stwierdzili, że sobie kolejny przewodnik kupią. Bo chodziło mi cały czas o ten papierowy, nie?
Trzymaj wiosło.
Tak fajnie.
Uuu. Tu będzie ostro. Dobra, ja... Wiosłujcie, ja kręcę. Uhuhu.
No nie, znowu bokiem!
Uhu. Wow, i bokiem! Wow! Wow! Brawo!
Uwaga, będzie chlapać!
Nie no, może przyjdzie jeszcze więcej.
Brawo, nasz sternik daje radę.
Oczywiście, że tak. Dobra ekipa jest.
Tak jest.
Dużo przed
Mamy okazję zobaczyć mapę Pienin centralnych. Nie ma tutaj całych Pienin, są tylko Pieniny centralne. Mleka kwaśnego, tak do mieszania, takie urządzonka. Tu mamy takie, tu jest kawałek Halimajesz, bodajże pokazany.
Nie masz człowieka w dachu.
Ekosystem.
Bacówka. Będziemy testować syr. Oscypek. To ja wezmę sobie.
Jak jest, to jeszcze skupmy jednego, bo...
Pewnie, że tak.
Tak nie?
Dobre.
No.
Jeszcze sobie wezmę.
Kto tam jeszcze nie miał?
Fajny, taki może nie słony, ale dobry. Jak zenty, jak? Jak to się nazywa?
Zentyca.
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 A tam tutaj oscypki robią. Tu się wędzą beczułki. Test. Jeszcze ostatni rzut oka na piękne widoki i opuszczamy lokal.